Cześć, z tej strony Michał, portal funduszowe.pl. WIG to najdłużej notowany na warszawskim parkiecie indeks. Jego wartość liczona jest od 16 kwietnia 1991 roku. W skład wchodzą wszystkie spółki notowane na rynku podstawowym, giełdy papierów wartościowych, a jego wartość to średnia ważona notowań spółek tworzących ten indeks. WIG niedawno ustanowił historyczny rekord w cenach zamknięcia. Polski rynek osiągnął więc historyczne poziomy z 2007 oraz 2018 roku. Kto przypuszczał, że 5 kwartałów po covidowej panice WIG osiągnie nowy szczyt? Przecież wszelkie tytuły w mediach śmiało zapowiadały, że o hossie możemy zapomnieć. Kupując fundusze akcyjne w dołku covidowej paniki liczyłem na hossę, ale nie spodziewałem się, że historyczny szczyt osiągniemy już za 15 miesięcy. Hossa trwa, fundusze akcyjne zarabiają, więc coraz to większa grupa inwestorów dołącza do inwestycji w fundusze akcyjne. Ale czy fundusze jeszcze zarobią? Dziś zastanowimy się, jak długo może potrwać obecna hossa i jak duży jest jeszcze jej potencjał do wzrostu. Zakładając w marcu 2020 roku nową cykliczną hossę, brałem pod uwagę dwa kryteria. Pierwsze, indeks WIG wyjdzie na nowy cykliczny szczyt i ten warunek jest już spełniony. Oraz drugi warunek, hossa potrwa co najmniej 17 miesięcy. Dlaczego tyle? Tyle bowiem trwała najkrótsza hossa w historii GPW. Ten drugi warunek zostanie spełniony w miesiącach wakacyjnych. Oczywiście hossa może trwać dłużej i najlepiej jest obserwować sygnały, które wysyła nam rynek. Wskaźnik CLI OECD często wyprzedzał bessę, średnio o 6 miesięcy. W lutym CLI dla Polski zanotował pierwszy spadek. Jeżeli trend spadkowy zostanie utrzymany i luty będzie miesiącem szczytu, to kłopotów możemy spodziewać się 6 miesięcy później, czyli w sierpniu. Warto też obserwować wskaźnik PMI, bowiem to jeden z najważniejszych wskaźników gospodarczych. PMI pokazuje aktywność finansową poszczególnych podmiotów rynkowych i gospodarczych. PMI dla Polski również ostatnio bił rekordy i z jednej strony to sygnał bliskości szczytu gospodarczego, ale z drugiej bessa na giełdzie rozpoczyna się, gdy wskaźnik nie jest w stanie poprawiać szczytu i wchodzi w fazę spadkową. Innymi słowy, jeżeli pojawią się gorsze odczyty PMI, to będzie to znak zbliżającej się zmiany na rynku. Kolejny wykres pokazuje rekordowe wykupienie wskaźnika RSI na wykresie tygodniowym. Tak wysoko jak obecnie, RSI już był parę razy. Zwykle przy tak mocnym wykupieniu zdarzała się jeszcze szarpana fala wtórna i dopiero po niej następowała zmiana. Czekamy więc na wtórny szczyt i dywergencję wskaźnika RSI, czyli niższy szczyt RSI. Do tej pory wnioski są mniej więcej spójne, czyli mamy rekordowe wykupienie, ale również jeszcze trochę czasu na wzrost. A co później? Cykl składa się z fazy wzrostowej oraz spadkowej, więc spadki i tak nastąpią. Co dwa cykle Kitchina wypada ważny dołek na GPW, co widać na załączonej ilustracji. To dobra informacja dla osób, które dopiero chcą długoterminowo inwestować w fundusze.
Faza spadkowa będzie bowiem ostatnią szansą na kupno funduszy akcyjnych pod kolejną hossę, która wyniesie indeks WIG grubo powyżej 100 tysięcy punktów. Jeżeli ten materiał wydał Ci się ciekawy, to daj łapkę w górę i oglądaj nasze kolejne analizy. Subskrybuj nasz kanał, a jeżeli chcesz otrzymywać codziennie najnowsze analizy, to zapisz się na bezpłatny newsletter funduszowe.pl. Przygotowaliśmy dla Ciebie specjalny e-book, jak skutecznie inwestować w fundusze.